Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Matuszewski i chciałem zapytać się Ciebie, czym jest dla Ciebie przeciwieństwo sukcesu? Dla większości osób, z którymi o tym rozmawiam, przeciwieństwem sukcesu jest tak naprawdę porażka. Natomiast powiem Tobie szczerze, że ja mam inne przemyślenia na ten temat. Dla mnie porażka jest drogą do sukcesu, natomiast przeciwieństwem sukcesu jest przeciętność. Pomyślmy o tym w ten sposób. Jeżeli przeciętny człowiek jest taki jaki jest, to co to znaczy? To znaczy, że on nie próbuje, nie ponosi przez to też porażek. A tylko dzięki osiąganiu porażek, czy to samodzielnie, czy to uczeniu się na porażkach innych poprzez, nie wiem, rozmowy ze swoimi mentorami, czy czytanie książek, masz szansę dojść do swojego sukcesu. Też nie wiem, czym dla ciebie jest sukces, bo wiesz, są różne miary sukcesu, natomiast każdy ma własną. Jedno co wiem, to to, że aby osiągnąć prawdziwy sukces, trzeba tak naprawdę przechodzić przez szereg porażek. I to przeczytasz w każdej książce z rozwoju osobistego, w każdej tak naprawdę biografii, że te osoby, które opisują swoje życie, wielokrotnie przeszły przez jakieś turbulencje, mniejsze lub większe. I dlaczego tak naprawdę o tym mówię? Mówię o tym dlatego, żeby zainspirować Ciebie do czytania codziennie, do ciągłego zdobywania wiedzy. Ponieważ część osób bierze i czyta codziennie. Ja wiem, że to jest banalnie prosta wskazówka, banalnie prosta. To jest po prostu banał. No nie ma co ukrywać. Ja widzę po moich klientach, którzy zastosowali się do tej wskazówki, jak wiele osiągają. Ja widzę, co się dzieje, co się zmienia w ich życiu. Możesz pomyśleć, jak widzę, w jaki sposób. Obserwując ich biznesy, obserwując ich jako osoby, jak rosną, obserwując czasami maile, które od nich dostaję poprzez następne zakupy, zadają mi różne pytania, wymieniamy się informacjami, co u kogo słychać, jak mu się życie układa i czy stosuje to. I osoby, które to zastosowały, poszły bardzo mocno do przodu. Czytanie codziennie odpowiednich książek. Czasami jest tak, że wchodzimy do Empiku albo do innej księgarni, idziemy na dział książek, który nas interesuje i mówimy, kurczę, jak chcę te wszystkie książki przeczytać teraz. Natomiast pamiętaj o tym, jak zjeść słonia. Słonia jemy po kawałku. Pamiętaj także o tym, że niektóre osoby mają motywację od, a niektóre do. Nie wiem, jaką ty masz motywację. Warto, abyś się dowiedział. Czym one się różnią? Motywacja od jest to motywacja, która ucieka od czegoś złego. Tak? Czyli w przypadku, gdy ktoś kupi powiedzmy 30 książek naraz, To osoba, która motywuje się od, stwierdzi, kurczę, wiesz co, przytłacza mnie to. Ja tego nie chcę. I się odcina. Natomiast motywacja do pragnie czegoś w przyszłości. Taka osoba, kupując te same książki, te same 30 książek, stwierdza, kurczę, jak szybko je przeczytam, ustala sobie cel i działa. I pamiętaj o tym, żeby przy realizacji swoich własnych celów mieć świadomość, czy masz bardziej motywację od, czy bardziej motywację do. Ja już tobie ogólnie wytłumaczyłem, na czym to polega. Natomiast ty sam musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy prędzej działasz, gdy masz coś stworzyć w przyszłości, gdy masz coś wykreować, gdy ma być coś fajnego, czy raczej większą motywację czujesz w momencie, gdy uniknąć jakiegoś błędu, uniknąć jakiejś niechcianej sytuacji. Która z tych sytuacji bardziej cię motywuje? Jak odpowiesz sobie na to pytanie, to tak naprawdę będziesz wiedział, a przynajmniej miał gigantyczną wskazówkę do samodzielnego kierowania swoimi celami i sobą. To jest bardzo ważne, bo zauważ to, co ja powiedziałem na początku. Dla mnie przeciwieństwem sukcesu jest przeciętność. Co robi osoba przeciętna? Jest nijaka. Ja wiem, że ty, oglądając to wideo, chcesz od życia dużo więcej. I brawo dla ciebie za to. Dlatego też się dzielę z tą moją wiedzą. Taka osoba przeciętna czego się boi? Boi się ponosić porażki. Boi się ponosić porażki. Zauważ, że jeżeli ktoś kupiłby 30 książek, nieważne czy ma motywację od czy do, i powiedzmy, że go to przybiło, to czy on następnym razem kupi te 30 książek? No pewnie nie. Ale czy kupi w ogóle cokolwiek? Nie wiadomo. A tutaj, jeżeli potraktujesz to jako okej, dałem ciała, bo widzę teraz, że mam inną motywację, to wtedy możesz to wszystko pozmieniać, wyciągnąć odpowiednie wnioski i iść dalej dużo łatwiej. Im więcej wiesz o sobie, tym bardziej precyzyjnie możesz dobierać narzędzia, dzięki którym lepiej funkcjonujesz w swoim życiu. I to tak naprawdę jest prosta droga do sukcesu. Możliwe, że będziesz miał kilka potknięć, co jest normalne i naturalne. Natomiast pamiętaj, czytaj codziennie, bo to dostarczy twojemu umysłowi i twojemu życiu wiedzy i doświadczenia z błędów i sukcesów innych osób. Szczególnie czytaj te książki, których autorów szanujesz, podziwiasz, chciałbyś iść ich drogą lub przynajmniej przejąć niektóre elementy, cechy czy umiejętności. Już jutro tobie wyślę maila z informacją, O pewnej niesamowitej ofercie, którą specjalnie dla Ciebie przygotowałem. Dlatego czekaj na tego maila, przeczytaj go uważnie i podejmij najlepszą dla siebie decyzję. Natomiast już teraz trzymam kciuki za Twój sukces i za wytrwałość na drodze do niego. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Marcin Matuszewski.